W jaki sposób program pomógł Ci budować Twoją markę osobistą jako przedsiębiorcy?
Dostaliśmy mnóstwo narzędzi i szkoleń do tworzenia kontentu na przykład na LinkedIn czy, czy Instagrama. I dzięki tym narzędziom i szkoleniom mogli, mogłem właśnie łatwiej budować swoje, swoją markę osobistą, no i media społecznościowe, w których też wcześniej myślałem, że dobrze się odnajduję, a okazało się, że jest jeszcze dużo do nadrobienia i w dalszym ciągu tak uważam.
Czy udział w programie zachęcił Cię do większej aktywności w mediach społecznościowych lub wśród lokalnej społeczności?
Tak, na pewno odważyłam się mówić do kamery, co jest bardzo trudne. E, coraz więcej dodaję filmików, e, krótkich rolek, ale i też filmów mówionych. Myślę, że gdyby nie program ambasadorski, nie zdecydowałabym się na taki krok.
Czy jest coś, czego nauczyłeś się o sobie jako przedsiębiorcy dzięki występowaniu w roli ambasadora franczyzy?
Nauczyłem się, że niemożliwe nie istnieje. Jeżeli tylko chcemy i mamy dużo chęci i zaparcia, żeby się rozwijać, to w sieci jest to możliwe.
Gdybyś miała opisać program jednym słowem, jakie słowo by to było?
Szaleństwo. Tu się dzieje bardzo dużo, bardzo dużo fajnych rzeczy, bardzo dużo nowych osób się poznaje, dużo się dzieje, każdy się tutaj odnajduje i super bawi.
Przyjaciele, osoby, które się wspierają, które sobie pomagają. No taki projekt, który naprawdę jest w stanie dużo nauczyć, jak prowadzić biznes.
Najbardziej doceniasz we współpracy z zespołem Żabki podczas działań ambasadorskich?
Najbardziej rozwój. Przede wszystkim to myślę, że to jest najważniejsze dla mnie oraz to, że zawsze byłem zaopiekowany, zawsze dostałem pomoc w każdym momencie i to nieważne, czy to był weekend, czy środek tygodnia, czy wczesna godzina. Zawsze otrzymałem tą pomoc, więc dzięki temu uważam, że to jest najlepszy program, jaki mógł być do tej pory w naszej sieci.